Cześć, witam was w piątym odcinku z Terrarii. Zwiedzanie dżungli, Skeletron, dungeon, zabawy z lawą, eksploracja piekła i wiele więcej. Zapraszam serdecznie na odcinek. Na dobry początek trochę budowania. Postanowiłem, że trochę przyozdobię moją bazę. Dobudowałem także małą sekcję z magazynem. Gotowe. Wyruszyłem zatem w stronę dżungli. Na pustyni burza piaskowa i ciekawe zejście do podziemi, z którego skorzystałem. I znalazłem skarab bomby. Po dotarciu do dżungli pierwsze, co zrobiłem, to domek dla Pantera i Dryad, aby postawić pylon dżunglowy, dzięki któremu mogę się teleportować między moją bazą a dżunglą. Dzięki przedmiotom zakupionym u Pantera przymalowałem domek Pantera i Dryad na zielono. Szkoda, że na bruk nie działa farba. Ale cóż poradzić. W dżungli chciałem znaleźć przede wszystkim parę akcesoriów i różdżkę do zbierania roślinek. I znalazłem pierwszą skrzynkę, a po chwili drugą, a w niej aglet. W pobliżu znalazłem również water chesta. Niedługo później zawitałem do podziemi. Dosyć szybko udało mi się znaleźć świątynię dżunglową. Przed planterą i tak do niej nie wejdę, ale jest znaleziona. Dżungla, jak zawsze, niebezpieczna. Zabił mnie kanibal. Oczywiście wróciłem po straconą platynę, ponieważ to jest jednak trochę dużo. 100 złotych monet. Po długich poszukiwaniach udało mi się znaleźć Staff of Regrowth, potem Feral Claws i Anklet of the Wind. To by było na tyle z eksploracji dżungli. Tymczasem zrobiłem Lightning Boots. Zrobiłem również Blade of Grass i Amazon. Jojo przekułem na Godly. Rozpoczynając przygotowania do walki ze Skeletronem. W związku z tym udałem się na poszukiwania dungeonu i znalazłem go zaraz za biomem zimowym. Na początku chciałem zawalczyć bez przygotowania. Choć wiedziałem, że mam małe szanse na zwycięstwo, to nie mogłem się powstrzymać. Wiedziałem, że to tak się skończy. Więc zacząłem budować arenę. W międzyczasie kupiłem Bricklayer u Traveling Merchanta. Przyda się do budowy areny. Arena i potki przygotowane. Podczas oczekiwania na noc wypełniłem całą przestrzeń pod areną ścianami. A pomógł mi w tym zakupiony wcześniej bricklayer. Po nadejściu nocy rozpocząłem walkę. Podczas walki przez przypadek użyłem lusterka. Boss przepadł. Zatem dokupiłem amunicji i po raz trzeci rozpocząłem walkę. W pierwszej kolejności zająłem się zbiciem jego rąk, ponieważ dodają mu bardzo dużo punktów obrony. Jedna ręka dodaje 25 defensa, a głowa 10, co łącznie daje 60 punktów obrony. To jest więcej punktów obrony, niż ja posiadam w tym momencie. Uważam, że to jest jeden z trudniejszych bossów przed hard mode, chociaż po pokonaniu jego odblokowuje się bardzo duża ilość ciekawych przedmiotów, które można znaleźć w dungeonie, między innymi. Już po zbiciu jednej z rąk Skeletron zaczyna strzelać czaszkami, lub gdy życie czaszki będzie wynosić 75% pełnego zdrowia. Trzeba też przyznać, że boss ma bardzo dużą ilość punktów życia. Skeletron pokonany. Drop niezbyt interesujący. Po walce udałem się do dungeonu. Wściekłe kości wkroczyły do akcji. Zbierałem niebieskie świeczki, ponieważ zwiększają spawn rate mobów. Na początku szukałem jakichś źródeł złotych kluczy, by móc otworzyć złote skrzynie, bo to w nich znajdują się najcenniejsze łupy. Alchemy Table znaleziony. Służy do efektywniejszego robienia potek, mniejszym kosztem zużycia materiałów. W komnatach tych przerażających lochów udało mi się znaleźć mechaniczkę. Teraz będę mógł zrobić kolejny pylon na biom zimowy. Wystarczy, że zbuduję domek dla goblina i mechaniczki właśnie na biomie zimowym. A że niedaleko jest wspomniany biom zimowy, to będę mógł się bezpośrednio teleportować do właśnie dungeonu. Mechaniczka poległa. Ale ja eksplorowałem dalej dungeon, w którym jest od groma kości. Niżej znalazłem drewnianą skrzynkę i kolejną stacyjkę. Ale kości były wszędzie wokół mnie. Natomiast w polu widzenia znalazł się jeden dungeon slime. Oznacza to możliwość zdobycia złotego klucza. Chciałem znaleźć w dungeonie m.in. Valor, Cobalt Shield i Muramasę.
Plus jeden złoty klucz. Teraz plus dwa złote klucze. Otworzyłem pierwszą złotą skrzynkę, a w niej walor, czyli jojo. Zostałem otoczony przez magów. Na szczęście udało się wybrnąć z sytuacji, choć było blisko śmierci. Otworzyłem drugą złotą skrzynkę, ale w niej nic ciekawego. Niestety później mag zdołał mnie wyeliminować. Przekułem walor na superior i wróciłem do dungeonu. Chciałem otworzyć złote skrzynki, których nie otworzyłem wcześniej, ale przez przypadek odłożyłem wszystkie złote klucze. Ale znalazło się parę dungeon slime'ów. Plus dwa złote klucze. Wszędzie od groma szkieletów. Wiedziałem, że to się tak skończy. Że zginę. Zapomniałem wspomnieć, że znalazłem Waterbolta. Dungeon po raz trzeci. I udało się znaleźć Muramasę, czyli ostatni składnik potrzebny do zrobienia Night's Edge'a. Kolejna złota skrzynka, a w niej Cobalt Shield. Ostatni przedmiot, jaki chciałem zdobyć z dungeonu, to Shadow Key, który jest mi potrzebny, aby otworzyć Shadow Chesty w piekle. W dodatku chciałem pobić się trochę ze szkieletami, zbierając przy tym złote klucze. Jak się łatwo pozbyć kolców? Rozwalić je bombami. Udało się znaleźć Magic Missile. Co prawda będę chciał znaleźć lepszą wersję w piekle, ale przyda się. Jest to jedna z moich ulubionych broni w Terrarii. Jest to jedna z pierwszych broni samonaprowadzających. Kolejna złota skrzynia znaleziona, a w niej handgun. W kolejnej skrzyni znalazłem Blue Moon, czyli flail, czyli broń dla wojownika. Znalazłem jeszcze parę skrzynek, ale były w nich tylko duplikaty znalezionych przedmiotów. I w dodatku zabiłem je szkielety. Więc zakończyłem eksplorację dungeonu i udałem się zrobić Night's Edge. Jest to chyba najlepszy przed hard mode'owy miecz. Został nieco zmieniony. Atakuje teraz aurą, która czasami atakuje z większym zasięgiem. Teraz porządki. Kupiłem trochę dynamitów, ponieważ przydadzą się później. Następnie wyruszyłem na poszukiwanie Lava Charma, czyli kolejnego akcesorium niezbędnego do zrobienia Terra Spark Boots, czyli butków.
Jeszcze muszę znaleźć łyżwy i water walking bootsy. Na dnie Hell Elevatora miałem źródło lawy, więc rozsadziłem wyżej trochę terenu, by dostarczyć do tunelu wody, która spłynie i zrobi z tej lawy obsydian. No, będę musiał się jeszcze trochę do tej lawy dokopać. Gotowe. Teraz mogę kontynuować kopanie Hell Elevatora, przy okazji zbierając obsydian. Przy okazji w pobliżu znalazłem złotą skrzynkę. Niestety był w niej tylko Band of Regeneration. A teraz małe wysadzanie terenu. Użyłem do tego dynamitów przylepnych, które się robi ze zwykłego dynamitu i szlamu. Miałem teraz wystarczająco wody, by kontynuować kopanie. Chciałem coś mieczem rozwalić, ale to nie tutaj. Pojawił się komunikat o Blood Moonie, ale tym razem olałem i szukałem dalej Lava Charma. W tym celu zmierzałem jak najdalej w lewą stronę. Odwiedziłem sobie pajączki. Wybrana strona jest nieprzypadkowa, ponieważ po drugiej mam podziemną pustynię, którą też będę chciał zeksplorować, ale jeszcze nie teraz. Teraz potrzebuję Lava Charma, aby zrobić Molten Skull Rose. Pomogłem sobie potką Spelunkera. Na celowniku miałem złote skrzynki, gdyż to w nich na poziomie lawowym można znaleźć Lava Charma wspomnianego. Parę kroków dalej, nietoperz i bum. Nie ma mnie. Dynamit eksplodował zbyt blisko. Po powrocie do jaskiń zdałem sobie sprawę, że już nawet nie potrzebuję Obsidian Skin Potion, ponieważ lawa bije tak mało, że mogę w niej swobodnie przebywać. Spodziewam się, że przestanie to działać na hard mode, ale Lava Charm da mi odporność na lawę 7-sekundową. Tymczasem w domku znalazłem lusterko, które idzie do śmieci. Z tego względu, że mam już jedno. Już lawa mnie przed niczym nie powstrzyma. Po długiej eksploracji znalazłem coś, co mnie zaskoczyło. A mianowicie Glowing Mushroom. Ale większość tego biomu to był pajęczy biom. Czy tam dom, który pająki urządziły sobie w samym centrum Glowing Mushroom. W skrzynce znalazłem Web Stingera.
Wyżej znajdował się jeszcze domek ze skrzynką, a w nim Band of Regeneration i wagonik. Poniżej domku, w którym znalazłem Hermesy, znajdowała się zaminowana skrzynka, która była słusznie zaminowana. Pozbyłem się wszystkich pułapek. W zamian za to otrzymałem długo poszukiwany Lava Charm. Brakuje mi tylko dwóch przedmiotów do Terra Spark Boots. Fenomenalnie. Zrobiłem Molten Skull Rose i przekułem na coś, co da mi defensa. Następnie zawalczyłem parę razy z Eye of Cthulhu. Odstawiłem mini sharka i postanowiłem, że użyję trochę broni dla wojownika. W tym przypadku Valor. Eye of Cthulhu versus Night's Edge. Faza druga. Muszę przyznać, że podoba mi się rework tego miecza. Nowy atak obszarowy bardzo dużo zmienia. Eye of Cthulhu versus Night's Edge. Runda druga. No niestety boss uciekł. Sprzedałem zbędny towar. Zyskałem z tego 60 złota. Potem kontynuowałem kopanie Hell Elevatora, pływając w lawie, bo czemu nie? W piekle zbierałem przedmioty z Shadow Chestów. Przy okazji kopałem Hellstone i zbierałem roślinki.
Znalazłem Sun Fury i Hellwing Bow oraz peta skrzynkę. Potem znalazłem dwie sztuki Life Force Potion. Zatrzymam je aż do walki ze ścianą mięcha, mając na myśli Wall of Flesha. Następnie znalazłem Fire Lasha, czyli lepszą wersję Magic Missile. Co ciekawe, z przekuciem Godly. Ostatnia skrzynka. Dark Lens i Life Force Potion. Teraz kopanie Hellstone'a. Chciałem zrobić jeszcze Hamax i Summona Impa. Bez używania Aeroskina, bo po co? Wróciłem na powierzchnię i zrobiłem to, co miałem zrobić. Czyli Imp Staff oraz Molten Hamax. To byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba. Cześć.